Pan Zbigniew Zabrocki. Szanowny panie Stanisławie, czy to, co piszą, jest prawdą? Ale nie wiem, co piszą, bo tu link mi podał pan Zabrocki. Ach, Blanka Mikołajewska. Zbierał datki na wykup mieszkania. No, częściowo prawdą jest to, dlatego że pani Blanka Mikołajewska troszeczkę ją poniosła fantazja, a właściwie nie tyle fantazja, bo ona fantazji to wiele nie ma, natomiast powodowała nią chęć zdyskredytowania mnie jako człowieka uczciwego. Ja nigdy nie ukrywałem tego, tylko w, tych, w tym ogłoszeniu, w tym apelu, z, z którym zwróciłem się do czytelników i słuchaczy, powiedziałem, że no dotychczas mieszkałem w tym mieszkaniu, w którym w tej chwili jesteśmy, na zasadzie takiej obietnicy, że będziemy mogli tam z żoną mieszkać do śmierci, ale okoliczności się zmieniły i została mi przedstawiona propozycja, albo je wykupię w krótkim terminie, albo będę się musiał z tego mieszkania wyprowadzić. No i to właśnie było. Także pani Blanka Mikołajewska. A jeszcze, to, że teraz znów zbiera datki za, na zadośćuczynienie dla kobiety, która jako dziecko była gwałcona przez księdza, a którą on porównał do prostytutki. No to już pani Blanka Mikołajewska, ona, muszę powiedzieć, że ma szczęście, że ja obiecałem sobie, że już nikogo nie będę pozywał przed niezawisły sąd, bo na, za te łgarstwa to powinienem ją tu pozwać, ale no, muszę sobie, temu słowu, które sobie dałem, że już nigdy nie będę się wygłupiał przed niezawisłym sądem, to pani Blanka Mikołajewska ma szczęście, ale widzę, że się chwytem buldożym się za mnie zabrała. No widać, że dostała zlecenie na mnie. Ciekaw jestem od kogo. No niech tam jej będzie na zdrowie. Otóż znów zbiera datki na zadośćuczynienie dla kobiety, która jako dziecko była gwałcona przez księdza, a którą on porównał do prostytutki. Nie porównałem jej do prostytutki, powiedziałem tylko, komentując wysokość odszkodowania, jakie dostała, że żadna kurwa tyle nie zarabia. Jeżeli pani Blanka Mikołajewska uważa, że zarabia więcej, no to rzeczywiście chętnie się z tym zgodzę, bo ja nie mam takich znajomości w tym środowisku, żebym tutaj się wypowiadał w sposób autorytatywny. Natomiast co do tego gwałcenia, to muszę powiedzieć, że no od samego początku podejrzewałem, że coś tutaj nie gra, dlatego że ten ksiądz Został skazany tylko na osiem lat więzienia. No i z uzasadnienia tego wyroku wynika, że nie potwierdziły się zarzuty ani podstępnego uprowadzenia, ani nie potwierdził się zarzut uwięzienia połączonego ze, połączonego ze szczególnym udręczeniem, ani też nie potwierdziły się zarzuty odnośnie gwałtów. Ten ksiądz został skazany tylko za obcowanie płciowe z nieletnią. No to on nawet się tego nie wypierał, bo to zresztą trudno by było, żeby się wypierał. To bardzo ciekawe uzasadnienie jest wyroku karnego, bo tam są również takie pikantne, znaczy pikantne, no dosyć szczegółowe opisy na pewnym poziomie szczegółowości opisujących te kontakty. No, wynika z tego, że tam jest raczej gwałty były bardzo mało prawdopodobne, ale to mówię, to jest na marginesie, więc pani Blanka Mikołajewska najwyraźniej wykonuje zadanie. To muszę powiedzieć, że zainteresowanie OKO press moją osobą, a zwłaszcza moimi sprawami, wzięło się stąd, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego się zainteresowała tym, bo jak już tę zbiórkę ogłosiłem, to zadzwonił do mnie policjant ojczysty. No i zapytał mnie, a jak to, panie Michalkiewicz, jak tam u pana z tym? No ja mówię, dobrze, dziękuję, tak właśnie podpisałem akt notarialny. No i okazuje się, że a jak pana zdrowie i tak dalej. Ja mówię, jak zapytałem go, kto to tak się dopytuje o moje zdrowie. No, powiedział, że życzliwy jakiś. Ja poprosiłem o personalia tego życzliwego, bo to są tak zwane dane wrażliwe i powiedziałem temu policjantowi, że sprawa stanu mojego zdrowia to jest sprawa między lekarzem moim a mną, a życzliwemu nic do tego, więc on chciałby podstępem, wykorzystując policję ojczystą, zdobyć o mnie takie informacje. No więc policjant mi powiedział, że to będzie trudne uzyskanie <laughs> danych osobowych tego jegomościa życzliwego. No ale ja mówię, to trudne sprawy też trzeba podejmować i niech pan swoich przełożonych tam przekona, żeby jednak ujawnili. Oczywiście głuche milczenie było mi odpowiedzią, a potem się za mnie zabrała OKO press i pani Mikołajewska. Także widać wyraźnie, jakie tutaj, jaka tutaj sekwencja wydarzeń miała miejsce. Pan Damian, Damian Ciuraj. Szanowny panie Stanisławie, co sądzi pan o prywatyzacji wymiaru sprawiedliwości na wzór libertariański? Czy wolny rynek i tym razem mógłby okazać się lekarstwem na problemy w sądownictwie?
No, już się okazywał w czasach, w pierwszej Rzeczypospolitej, bo tam te sądy też były skorumpowane. Sprawy się ciągnęły latami, tam całe dynastie palestranckie pasożytowały na, tych, na tym. No i jak ktoś naprawdę chciał sprawę załatwić w miarę szybko i sprawiedliwie, to zapisywał się na tak zwany kompromis, czyli sąd polubowny. W każdym powiecie był jakiś taki jegomość znany z uczciwości, z bezstronności, no i do niego się zapisywali ludzie na sąd polubowny, to się nazywało zapisać się na kompromis. No i on rozstrzygał spór. Tyle tylko, że wtedy była bardzo surowa sankcja. Jeżeli ktoś się poszedł na kompromis, zapisał się na kompromis, a potem nie chciał wykonać takiego wyroku kompromisarskiego, to tracił cześć. Tracił cześć. Co to znaczy, jakie skutki to za sobą pociągało? No nie był przyjmowany, jego córki nie mogły wyjść za mąż, jego synowie nie mogli się ożenić, no bo i takie były właśnie, takie, był całkowity ostracyzm towarzyski, no i nawet polityczny, bo tam nie byłoby mowy, żeby jakiś urząd, o jakiś urząd się ubiegał. W Polsce w tej chwili nie ma takiego poziomu moralności, żeby tego typu sankcja była wiarygodna. Dlatego wydaje mi się, że prywatyzacja wymiaru sprawiedliwości na wzór libertariański nie jest po prostu możliwa, chociaż tam teoretycznie, ale praktycznie jest niemożliwa z uwagi na niski poziom moralny naszego społeczeństwa. To niestety jest przykre, ale prawdziwe. W związku z tym już lepsze, lepszym rozwiązaniem jest to, które ja proponuję, żeby bat ukręcić na sędziów, ale ten bat wkładać nie w ręce rządu, bo rząd będzie go używał, nadużywał dla celów politycznych, tylko bat ten włożyć w ręce obywateli, żeby obywatele mogli sędziów od czasu do czasu wybatorzyć, to oni wtedy nabierają wigoru i zachowują się przyzwoicie, bo pod tym względem nawet za komuny było lepiej. Bo za komuny oczywiście tam sędziowie byli dyspozycyjni, do partii się <laughs> zapisywali, no też nie wszyscy, byli też przyzwoici, ale jak taki sędzia sądził jakąś sprawę, czy to karną, czy to cywilną, to nigdy nie miał pewności, czy ten człowiek, który tam przed sądem stoi, nie ma jakichś sekretnych, nieznanych mu powiązań z partią czy z bezpieką, więc na wszelki wypadek zachowywał się przyzwoicie, trzymał się tam jakichś reguł, chyba że dostał zlecenie, no to wtedy już sobie tam folgował, ale jak nie, to zachowywał się przyzwoicie. Teraz już się niczego sędziowie nie boją, dlatego trzeba na nich ukręcić bat, żeby się wreszcie zaczęli czegoś bać. Proszę Państwa, kolejne pytania i odpowiedzi. Następne pytanie zadaje pan, zadaje pan, chwileczkę, bo muszę tutaj to odtworzyć. Pan, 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 pan Żabicki. Panie redaktorze, w Polsce mamy do czynienia z plagą rozwodów. Czy pańskim zdaniem rozwody powinny zostać prawnie zakazane w naszym kraju? A czy pan się kiedyś rozwiódł? No, rozwiodłem się. Niestety tak. Ale uważam, że rozwody nie powinny być prawnie zakazane w naszym kraju, dlatego że no, tylko część osób uważa, że powinna, znaczy osoby wierzące oczywiście, katolicy uważają, że małżeństwo jest sakramentem i ma charakter nierozerwalny. No, tutaj pewne są też takie, nie powiem, że wyjątki, ale pewne praktyki, które troszeczkę ten nierozerwalny charakter małżeństwa osłabiają. Mówię o stwierdzeniu nieważności małżeństwa przed sądami kościelnymi, na przykład z powodu psychicznej niedojrzałości do małżeństwa. No, to tutaj wszystko się może zmieścić. Także myślę, że to nie byłby dobry pomysł, bo taki, taki zakaz prawny, bo taki zakaz prawny mógłby być tylko motywowany właśnie względami religijnymi, no a część obywateli tej argumentacji religijnej nie przyjmuje do wiadomości, w związku z tym nie byłoby żadnego właściwie uzasadnienia, żeby to robić. Pan Dominik Mieloch. Witam serdecznie mistrza Stanisława. Chciałem zapytać, czy brał pan kiedyś udział w jakimś teleturnieju telewizyjnym, a jak tak, to w jakim? Bardzo chciałbym pana redaktora zobaczyć w teleturnieju jeden z dziesięciu. Pozdrawiam serdecznie. Na szczęście nie brałem udziału w żadnym teleturnieju i no, przykro mi, że muszę pana rozczarować, ale nie zobaczy mnie pan w tym jeden z dziesięciu też. Pan Paweł Jankowski. Panie Stanisławie, kim są czy też byli gitowcy i czemu u nich wszystko gra i koliduje? No widzę, że pan jest młodym człowiekiem, chyba że pan nie wie, kto to są gitowcy, bo to jest tak zwana grypsera. To się wylęgło, że tak powiem, w subkulturze więziennej, ale rozlało się również na społeczeństwo cywilne. Ci gitowcy hołdują, to tak zwani git ludzie, hołdują pewnym zasadom, Nie można się im sprzeniewierzyć pod rygorem skiepścienia się, a taki gitowiec skiepszczony, no to już ma przechlapane. Muszę powiedzieć, że rygorystycznie to jest, bywa przestrzegane. Kiedyś byłem świadkiem takiej sceny z moim przyjacielem nad Zalewem Zegrzyńskim. Była tam grupa właśnie takich chłopców, gitowców. No i ten mój kolega miał łuk taki mongolski, retrofleksyjny, wypuścił strzałę pionowo i powiedział, kto się ruszy, ten jest frajer. I słychać było, jak ta strzała świszcząc spada, ale żaden nie drgnął. Żaden nie drgnął. Spadła, na szczęście nikomu nie spadła na głowę, bo by go zabiła, ale po, jak już spadła tam trochę obok, to jeden z tych gitowców powiedział, proszę, pan, proszę pana, takiej poważnej zastawki nie można <laughs> dawać. Takiej poważnej zastawki nie można dawać. No więc y, gitowcy mają specyficzny język swój i dlatego nie zawsze, że tak powiem, y, sens wszystkich słów w języku literackim rozumieją poprawnie. No i dlatego a słowo koliduje im się najwyraźniej spodobało, więc wszystko gra i koliduje, to stąd się wzięło. Kamil Zieliński. Jak udało się panu zachować poczucie humoru, spokój i szacunek dla ludzi, jednocześnie zajmując się na co dzień komentowaniem złodziejstwa, zdrady i innych skandalicznych zachowań? No, mimo to mi się udaje zachować pogodne, ja w ogóle mam pogodne usposobienie, ale poza tym kiedyś pamiętam, że to jest jednak margines. To powiedziałem to pani przemiłej pani z australijskiej Straży Granicznej, bo ona jak mnie tam przesłuchiwała w Melbourne, to mi zaleciła na koniec, że żebym jak będę się wypowiadał na temat mniejszości, to żeby się wypowiadać ostrożnie. Powiedziałem jej, że to może być trudne, dlatego że wydaje mi się, że idioci, złodzieje i bandyci są jednak w mniejszości. I wierzę w to, że tak jest. Otóż roz, kiedyś rozmawiałem, pamiętam, że tak się spieraliśmy z takim aktorem, on niestety tragicznie zmarł, bo we własnej piwnicy na kabel pod prądem nastąpił, no i, się, i to go zabiło i zginął w ten sposób, Jackiem Chmielnikiem. I Jacek Chmielnik twierdził, że wszyscy, że ludzie są źli z natury i że nawzajem się pożerają. Ja użyłem takiego argumentu, że gdyby tak było, jak on mówi, no to liczba ludności świata by nie wzrastała, a to, że wzrasta, to jest dowód, że ten instynkt opiekuńczy, te dobre cechy jednak przeważają. Obok tych złych one są, ale te dobre przeważają, no i to jest podstawa do optymizmu.
Pani Monika Górska. Panie Stanisławie, wydaje mi się, że pan miał okazję poznać świętej pamięci pana Pawła Zarzecznego. Czy opowie pan jakąś anegdotkę związaną z tą niewątpliwie barwną postacią? Ja znałem pana Zarzecznego, ale niezbyt dobrze. Także takich anegdotek z jego udziałem nie znam. Na pewno było ich dużo, bo on miał bardzo takie żywe poczucie humoru. Jestem pewien, że bo i w ogóle jako dziennikarz sportowy tam w rozmaitych sytuacjach musiał bywać, także na pewno takich anegdotek jest sporo, ale ja niestety nie mogę takiej przytoczyć. Bardzo przepraszam. Pani Monika Tarczyńska pyta, czy czytał pan już książkę Zbrodnia i seks? Kim i są i jak działają przestępcy seksualni autorstwa pana Depko i Deller. Jest tam również wzmianka o panu i sprawie Kasi. No nie czytałem i nie wiem, jak już tam o mnie jest wzmianka, to chociaż z ciekawości powinienem to przeczytać, ale szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, aż tak bardzo mnie sprawy zbrodniczego seksu nie interesują. Wolę taki normalny, jak już, jeśli już bym miał wybierać, chociaż no jasne, że jako Kasi jest, to już nie ma rady. Pan Krystian Szymczyk. Panie redaktorze, z jednej strony deklaruje pan, że pan jest katolikiem, z drugiej strony w różnych wywiadach stwierdza pan, że nie wiadomo, czy Bóg istnieje, że rasa semicka wykształciła zdolność do wymyślania różnych religii, w tym religii chrześcijańskiej, zaznaczając, że koncepcja duszy nieśmiertelnej jest jednak zapożyczona od Greków oraz kilka innych wypowiedzi, które wzbudzają wątpliwości co do autentyczności wiary. Jak to jest zatem z tym katolicyzmem? Czy jest to według pana jedynie system kontroli sumień ludzkich, czy forma władzy, czy jednak to, że Chrystus jest Bogiem, jest prawdą? Proszę pana, trzeba rozróżnić między wiedzą i wiarą. Gdybyśmy wiedzieli, to byśmy nie musieli wierzyć. No właśnie dlatego, że jest pewien margines niepewności, to wierzymy. A gdybyśmy, gdyby tego marginesu niepewności nie było, gdybyśmy mieli, no nie, nie wierzymy, że dwa dodać dwa to jest cztery, albo że wszystkie tam y, jabłko rzucone w powietrze do góry spadnie na ziemię, to, to wiemy, prawda? Więc tu nie, nie ma żadnego miejsca na wiarę. Natomiast co do takich rzeczy, to owszem, po, no nie wiadomo właśnie, czy Bóg istnieje, czy nie. Nawet święty Tomasz z Akwinu, jak przedstawiał dowody na istnienie Boga, to to są dowody pośrednie. Także powiadam, zresztą nawet w Ewangelii jest powiedziane, że W tej, w tej scenie z, z tym niewiernym Tomaszem, że uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Tomasz nie uwierzył, tylko się dowiedział. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Więc to jest ta różnica między wiedzą i wiarą. Natomiast co do duszy nieśmiertelnej, to jasne, w religii żydowskiej, w ogóle tym pierwotnej, to nie ma żadnej duszy. To nagrodą za sprawiedliwe przestrzeganie prawa i tak dalej, to była pomyślność plemienia. A żadnych tam no, duszy, zresztą na przykład Saduceusze uważali, że zmartwychwstania nie ma. No jak nie ma zmartwychwstania, to co się duszami przejmować, prawda? Nie ma sensu. Pan Krystian Szymczyk. Panie redaktorze, pan Cejrowski chwalił kiedyś pana za piękny charakter pisma. Czy takie pismo to wynik pracy nad jego charakterem? No jasne, za moich czasów jeszcze nie było dysgrafików w, w pierwszych klasach szkoły podstawowej, bo jak ktoś tak udawał, że jest dysgrafikiem, to musiał wyciągnąć łapę, dostawał parę linijek, a potem musiał sto razy przepisać tekst, więc to sprzyjało, po pierwsze, że tak powiem, leczyło z dysgrafii, a po drugie sprzyjało umiejętności ładnego pisania. I pan Patryk Walczyński. Panie Stanisławie, czy sądzi pan, że Hitler mógł nie wiedzieć o Holokauście? No, myślę, że nie mógł tego nie wiedzieć, natomiast rzeczywiście z tego, co wiem, to nie zachowały się żadne dokumenty pisane, które by świadczyły o tym, że on o tym wiedział. No, wiele rzeczy, dlatego że w trzeciej Rzeszy wiele rzeczy było załatwiane na gębę. To znaczy było polecenie Führera i w związku z tym tam to potem było realizowane, a to Hitler bardzo wiele poleceń wydawał ustnie, o czym świadczy na przykład, zaświadcza taka książka tutaj, wspomnienia żołnierza generała Heinza Guderiana. Hitler był zresztą bardzo takim aktorem. No i Guderian wspomina, jak raz złożył wizytę w kwaterze głównej, bo chciał tam do czegoś Hitlera przekonać. Hitler zrobił mu scenę, dostał ataku szału i to no prawie, że tam się tarzał po dywanie. Ale jak zobaczył, że na Guderianie ta scena i ten szał nie robi wrażenia, natychmiast się uspokoił, zaczął z nim normalnie <laughs> rozmawiać. Więc Hitler oczywiście miał rozmaite bziki, to prawda, zwłaszcza już potem, kiedy trochę się zaczął odrywać od rzeczywistości, no ale nie na tyle, żeby nie wiedział o ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej, bo to przecież był jeden z jego głównych bzików. Proszę Państwa, wyczerpał się limit pytań przeznaczonych do tego cykielu, także do następnego razu się z Państwem spotykam, jak będzie następny cykiel. A tymczasem dziękuję bardzo.